Co?
Trzymaj. Wiesz, co dzisiaj na jazdach odjebałem?
Co zrobiłeś na jazdach?
Jestem na rondzie, miałem skręcić w lewo, nie?
No.
I skręcam kurwa w lewo, ale skręciłem na trójce i za bardzo pojechałem i całą felgę obtarłem o krawężnik. I wgniotłem całą oponę.
Uuu.
Chyba, nie wiem, bo strzelam, bo tak bardzo zadziała, ale nic mi się tak nie powiedział, bo gadaliśmy o tym, czy szlugi pali, ja mówię, no ja nie palę, mówię, kurwa, też rzuciłem. Nowy dziadek, Tadek, 53 lata ma, Tadzio jest zajebisty też, nie? Tadzio mówi, że on to już kurwa nie...
Ale tak chrupło?
Delikatnie, nie? A Tadzio mówi, żeby się nie przejmować, Tadzio mówi, że jest w porządku, nie?
Bo może tylko najechałeś na krawężnik, a nie obtarłeś.
No najechałem, ale Tadzio mi mówi, że tak, nie pije 5 lat już, ja mówię, no kurwa, no gratulacje, nie? I sobie dyskutujemy o tym, że już nie pije ten, jaka imprezka na Sylwester, to ten. Tadzio też jest dobry. A tamten był dobry, Damian był, Damian wiesz, Damian był jak Damian, nie? Ale kurwa, teraz Tadzio, uhu, z Tadziem podjechaliśmy do apteki, bo go plecy już bolały, korzonki powiedział.
No to jak mnie.
Co jeszcze podjechaliśmy? A, hot doga se zjadł, jak robiłem łuk, to se wysiadł, powiedział, że mam se sam jeździć, on idzie po hot doga, se hot doga jadł, nie? No i to jest życie. Z Tadziem i z Damianem, nie?
Ja wczoraj miałam romantyczny masaż pleców Voltarenem.